Jest pan koordynatorem kampanii Mazury Cud Natury.
Dlaczego przypomniałem, no bo chłopakiem czekałem na Czekałem jedną imprezę, że przyjdzie jeden miesiąc, drugi miesiąc, nic nie przychodziło.
Kampania trwa już jakiś czas. Czy są już jakieś widoczne jej skutki?
Znaczy jest wiele aspektów tej sprawy, bo jeżeli popatrzymy na opinię branży marketingowej, marketingu terytorialnego, reklamowej, PR-owej, to te wyróżnienia czy nagrody w różnych festiwalach, konkursach, które zdobywamy w projekcie, który tak naprawdę bardzo mało nas kosztował, ponieważ my jako województwo warmińsko-mazurskie nie mamy zbyt dużo pieniędzy, czy w porównaniu z innymi regionami nie możemy być jakiś konkurencyjni, jeżeli chodzi o kwoty, które przeznaczamy na promocję.
I czasami coś się wymyśliło, ale uważam, że te miesiące powinny tak jak pianista ma w pracy i pisać codziennie, nawet jeśli jeśli się nic nie wymyśli danego dnia, to uwierzcie mi, na drugi dzień będzie dwa razy więcej tych pomysłów, bo nie tego myślenia poprzedniego dnia. No to umieści kiedyś w Przypominam sobie tylko, że warto siedzieć i myśleć i nawet jakieś literki napisane, to jest ważne z punktu widzenia tego, co napiszemy w przyszłości.
Stąd postawiliśmy na kreatywne pomysły, aby się przebić, pokazać na zewnątrz i to zostało docenione, więc rzeczywiście jakby marka Mazur, czy marka tego regionu jako innowacyjnego, jako kreatywnego, jako regionu, które na nowo odświeża znaną markę, bo Mazury wcale nie są takie nieznane, nie trzeba by ich na nowo
Ale musimy mówić o popularności. No więc popularność, blaski i cienie. No blaski to nie mam takich dla mnie, <laughs> zaczyna nazywać bać, ale z popularnością wiąże się to, że nieważne co mówisz, ważne jak wyglądasz.
drzwi otwierać, żeby powiedzieć, co to są Mazury, bo każdy przez kilkadziesiąt lat, czy dziadek, czy mama, czy tata jeździli na Mazury i wiele osób się przyznaje, że tak, Mazury to jest miejsce jego pobytu w wakacje czy w ferie.
Ja mówię to w kontekście rozmaitych programów śniadaniowych. Otóż jesteś zapraszany do rozmaitych programów, które mielą rozmaite tematy, a to najpierw zalety, a potem seks, kuchnia i wraz zabijamy z naczelną i zapraszają, żeby coś się wypowiedzieli, a?
Więc chodziło o pewien taki relaunch tej marki. I proszę zobaczyć, że Mazury są stawiane wyżej teraz niż marka na przykład Gazety Wyborczej, czy KGHM, czy Allegro. Tak przynajmniej wynika z rankingu badania, który magazyn Brief, pierwszy magazyn marketingu w Polsce, nas opisał na 5.
Ale nieważne, co ty mówisz, tak sobie zdałem sprawę, tylko ważne, żebyś w ogóle był i coś powiedział.
miejscu.
Bo na przykład dzwonią i mówią, przyjdziesz w tym tygodniu, bo ja taki program nie mogę, przyjść na drugi dzień, ale ja nie mam się wypowiedzieć.
Super wynik. Czy inne konkursy, które coś tam jednak nam mówią, tak? Że to jest dobra droga, którą braliśmy, żeby mówić o regionie.
No ale coś powiesz.
Natomiast to, co jest jakby głównym nurtem samej kampanii Mazury Cud Natury, to żeby ludzie zagłosowali, żeby zdobyć ten tytuł siódmego cudu natury, a z drugiej strony, żeby zachęcić turystów, którzy by tu przyjechali, jest jakby no, takim długotrwałym, tak, do zbadania.
I to jest właśnie, jak obserwuję te programy, to mój polega na tym, że właśnie ludzi popularnych są zapraszani, żeby coś takiego mówić. Potem popularność też wiąże się z tym cieniem. Tak to jest trochę chaotyczne w tym widoczku i w tym mojej wypowiedzi, ale no niby przygotowałem tutaj takie punkty, ale tak sobie myślę, sobie
Pewnie poznamy za rok, za dwa dopiero, czy to przyniosło taki wymierny sukces. Na pewno wiemy to, że turystów nie jest mniej. Wiemy na pewno, że jest więcej, jeżeli chodzi o ścianę wschodnią z Rosji. W tym roku przez pierwszy kwartał przybyło już więcej turystów niż cały wcześniejszy cały rok, więc to o czymś mówi.
czy jest okej, tak mogę nie wiem, no to tłumaczę, tak?
Jest jeszcze trzeci taki bardzo trudny do ogarnięcia temat, zwłaszcza jeżeli chodzi o sam region, promocja gospodarcza, tak?
Jest taką moment, że co mam powiedzieć, muszę tłumaczyć innego.
Bo pieniądze w regionie chcemy brać jakby z dwóch kierunków.
Co mam
Od turysty z zewnątrz, żeby zostawił, nie wiem, kupił zapiekankę, czy zamieszkał w hotelu, skorzystał z dobrej bazy noclegowej i z atrakcji turystycznych, ale z drugiej strony zapraszamy inwestorów, żeby zainwestowali.
Jak mam przetłumaczyć, żeby wszyscy narzekali zawsze na ciśnienie? Jak się źle czujemy, o, to ciśnienie dokładnie. Otóż mówiłem o takim punkcie współpraca z firmami.
Oczywiście nie chcemy, żeby nagle powstawały fabryki, huty szkła i jakieś wielkie kopalnie węgla, którego tutaj chyba raczej nie ma, ale chodzi o takie firmy, które właśnie są czystymi technologiami, czy to z branży IT, czy z branży meblarskiej, czy z branży związanej blisko właśnie turystyki, bo turystyka jest czwartą gałęzią gospodarki, więc to jest jakby taka nasza siła.
Właśnie, jak jesteś popularny, to do ciebie zwracają się rozmaici agenci i zaczynają wszystkich i chcą z tobą współpracować. Potem na końcu okazuje się, że taki agent po prostu wokół ciebie sobie robi PR i okazuje się, że ty nie jesteś jego agentem, tylko on znaczy on jest Kojarzony ze
Nasz region zaczyna coraz bardziej też być
Ja jestem jego jakby, ponieważ ja być moim nazwiskiem buduję sobie firmę.
zdrową, naturalną i właściwie efektywnie przygotowaną żywnością.
I teraz trzeba zwracać uwagę na Ja miałem swoją taką historię i wiele osób właśnie z moich znajomych, którzy są popularni, mają w ogóle bez przerwy.
Inne regiony, idąc tą drogą, pokazują, że są na trzecim miejscu w najbardziej zdrowej czy ekologicznej jedzeniu. My jesteśmy na pierwszym miejscu i prześcigamy wszystkich o trzy głowy, prawda?
To tak jak piłkarze mają swoje agenty też oszkołoną, to właśnie trzeba zwracać na to uwagę.
Więc to ten region jest rzeczywiście tak kojarzony i tak to jest. Cała sieć dziedzictwa kulinarnego, która jakby po raz pierwszy do Polski została właśnie przyjęta, czy realizowany program dziedzictwa kulinarnego właśnie przez region Warmii i Mazur, mówi o tym, że to jest właśnie ścieżka dla tego regionu.
Poza tym z firmami jest też taka sytuacja, że jako mąż mam żonę, która jest prawnikiem zajmującym się prawem autorskim i muszę was uczulić naprawdę, jeżeli coś podpisujecie i z kimkolwiek, radzę wam, chociażby to kosztowało, radzę wam zawsze, że musicie do kogoś, kto zna się na prawie autorskim i potrafi wam wypunktować te rzeczy,
I w ten sposób skupiamy producentów naturalnej żywności, tych małych producentów, a wcale nie musi być to jedna wielka fabryka, która zatrudni 100 osób, tak? Czy 200, czy 300, czy 800. Oczywiście też życzymy sobie takich inwestorów, którzy zatrudnią 1000 osób, bo region nasz jest takim trochę studnią bez dna, jeżeli chodzi o to, żeby zapraszać inwestorów, którzy daliby tą pracę, prawda?
które są ważne, ponieważ raniczy. Ja mimo tego, że wsłuchiwałem się w prawo, to kiepski jestem w sprawach i zawsze jak Dorota mi sprawdzi, zawsze po chwili powiem, o co chodzi.
Jesteśmy na konferencji Blog Forum Gdańsk 2011.
Kilka razy brakowało to, że jakiś fragment z jakąś na sprawę albo sprawdzę utracie
Czy serwisy społecznościowe i blogi okazały się pomocne przy promocji Mazur jako siódmego cudu natury?
Tak, my podczas prezentacji to troszeczkę chciałem pokazać, ale my się długo uczyliśmy tego, w jaki sposób rozmawiać.
no, pewnego rodzaju wolności. Także to też jest, właśnie też jest trochę cień popularności, że próbuje się wykorzystać popularność poprzez na przykład podawanie zdjęć na tle jakiegoś logo.
Nasza droga na Facebooku polegała na tym, że jest jakiś profil, jest kolejny kanał, no to linkowaliśmy i 5-6 informacji dziennie. Tak się nie rozmawia na Facebooku, tak się nie rozmawia ze społecznością.
Bardzo kogoś, kto potrafi ocenić, czy to jest wiarygodna firma, czy nie, bo potem
Po pierwsze, tak się nie rozmawia. I dopiero z czasem zaczęliśmy rozumieć, że to jest inny rodzaj komunikacji, że dwa wpisy dziennie to już jest ogrom tak naprawdę, bo to nie chodzi o to, żeby pokazać, że mam milion wpisów, tylko chodzi o to, żeby rozmawiać, żeby poszanować, żeby ktoś mógł odpowiedzieć nawet na ten wpis, prawda?
można po prostu wpadać pod zagrożenia i utratę wiarygodności. Jest taka przecież słynna kazus pewnego kucharza, który się związał z firmą produkującą przyprawy i w tej chwili nie może się z
I to się zmienia. To co kiedyś było jednym, nazwijmy sobie, lajkiem na tydzień, to teraz się zmienia w 60 czy 100.
tego wyzwolić. I jak już powiedziałem, najważniejsze w życiu jest ta pasja, którą się ma, która powoduje, że
I ludzie komentują, angażują się i myślę, że właśnie też takie nie traktowanie odbiorcy w sposób taki techniczny, tylko rzeczywiście rozmowa.
idziemy do przodu i nieważne co się dzieje, ona jest na tyle silna, że kreuje coś nowego, ale też nie możemy tego sobie dać w świecie.
Jeżeli ktoś napisze, że a ja widziałem gdzieś butelkę pod drzewem, to nie mogę usunąć tego wpisu, czy nie mogę powiedzieć, nie, nie, nie masz racji, wcale tam nie było tej butelki, tylko powiedzieć tak, rzeczywiście to jest smutne, dlatego apelujemy, czy że trzeba zacząć od takich pracy od podstaw, tak, że no to nauczcie te dzieci, które przyjeżdżają z Krakowa, Poznania czy z innej miejscowości z kraju do nas na wypoczynek, że nie wyrzuca się śmieci, tak?
Nie możemy czekać, że ktoś przyjdzie z inicjatywą i zaproponuje nam. Z mojego życia, z mojego doświadczenia mam takie przykłady, że odkąd
I to też jest dla nas nauczka, tak?
przestało istnieć Radio Jazz 106,8, to było takie pasmo i on może zrobić audycję jazzową, aczkolwiek nigdy nie byłem związany z muzyką jazzową, a uwielbiałem taką muzykę i to była moja inicjatywa, dałem pierw pół godziny, potem 45 minut, potem się skończyło godzinę, to jest o 23 w niedzielę, ale się cieszę, Że coś takiego mam, bo uwielbiałem zawsze muzykę jazzową i to też była moja inicjatywa.
Wy, którzy mieszkacie na Warmii Mazurach, no nie wyrzucajcie tego śmiecia, więc to jest taki najtrudniejsza chyba praca u podstaw, jakby mówienie o tym, żeby przyjechać do fajnego miejsca z jeziorem i z lasem, gdzie mogę odpocząć, no to musi być to czyste miejsce, prawda? No i to jest cała taka ścieżka edukacyjno-ekologiczna, no to jest długa droga. Ale wracając do tematu, to rzeczywiście rozmowa ze społecznością jest jakby nowym wymiarem w ogóle komunikacji z drugim człowiekiem, który tak naprawdę, ja mogę o tym nie wiedzieć, ale siedzi 2 metry ode mnie na przykład, prawda?
Ja poszedłem i przedstawiłem na tyle sensownie temat, że dali mi audycję. To samo było z tym, że jestem redaktorem naczelnym. Od lat współpracowałem w Lustrze, a gdy się dowiedziałem, że jest taka możliwość, że właśnie została odpowiednia szefowa, zaproponowałem, przedstawiłem plan działania.
Bo możemy zrobić wpis, a ktoś będzie otwierał komputer i widzi ten wpis, prawda? Więc ta anonimowość przestaje być tak ogromna, bo ja wiem na przykład, że on jest tutaj, tak?
Tak mam nadzieję, że Mazury zmieniły lustrze stał się ważnym pismem dla ludzi, którzy uwielbiają czytać książki.
Przez różne projekty typu Foursquare, ja mogę wręcz za chwilkę powiedzieć, a jesteś tu blisko, mogę z tobą odpowiedzieć na to pytanie osobiście, prawda?
To jest kolejna moja pasja i dzięki temu jestem szczęściarzem, bo robię to, co mnie pasjonuje.
No i dlatego też chcemy, żeby jakby wychodzić poza wirtualność, to znaczy nie tylko być na tym Facebooku, ale też zaprosić do nas, możecie z nami porozmawiać, zobaczcie, przyjdźcie do nas i myślę, że w tym kierunku też będziemy szli w roku przyszłym.
A tak mówiłem najpierw właśnie o tym, że trzeba wychodzić z inicjatywą, trzeba cały czas kreować nie tylko swój światek. To mogą zostać oczywiście.